Witajcie, rezydenci! W Resident Evil nie brakuje przeciwników, którzy często przyprawiają nas o zawał serca, aż włos jeży się na głowie. Obok takich osobistości jak Nemesis, Licker czy poczciwe zombiaki, śmiało można postawić łowców, przebiegłe bestie, niezwykle zabójcze, szczególnie gdy występują w grupie. Zapewne w pamięci macie Huntery Alpha, lecz w uniwersum Residenta jest ich odrobinę więcej. W tym filmie przyjrzymy się każdemu z nich, więc aby już nie przedłużać, zapraszamy do oglądania. Przed rokiem 1981 Oswell Spencer, właściciel korporacji Umbrella, wywierał presję na swoich naukowcach z laboratoriów Arkley, by opracowali sposób na eliminację 10% osób odpornych na działanie wirusa T. Na tamten moment wirus gwarantował 90% skuteczności uśmiercania zakażonych nosicieli. Naczelny badacz korporacji William Birkin postanowił więc skierować swoje badania w innym kierunku, który miał na celu stworzenie nowego gatunku, którego zadaniem było zabicie tych 10% ocalałych. Wtedy to narodził się projekt Hunter, połączenie gada z człowiekiem. Naukowcy korporacji już nie raz eksperymentowali ze zwierzętami, lecz zwykle takie stworzenia traciły inteligencję, przez co nie było możliwe kontrolowanie ich, więc były całkowicie bezużyteczne dla potencjalnych kupców. Kontrowersyjne praktyki badaczy to nie nowość w szeregach Umbrelli. Pierwsze prototypy powstały na skutek połączenia DNA gadów z zarodkiem człowieka w łonie matki, gdzie wirus T był czynnikiem wiążącym. Nowonarodzony osobnik, którym była dziewczynka z mieszanką gada, była najbardziej obiecującym okazem. Aby przyspieszyć proces produkcyjny, najłatwiej było ją sklonować, by następnie szlifować nowo powstały produkt. Okres dojrzewania trwał zazwyczaj rok. Hunter był zbliżony intelektem do orangutana i reagował na proste polecenia. Przez cały ten czas był poddawany hormonom wzrostu, przez co mierzył około 180 cm. Jego skóra była twarda i zrogowaciała, co czyniło go wytrzymałym na strzały, cięcia czy wybuchy. Projekt Hunter stał się bardzo mocno obiecujący dla korporacji Umbrella, która wiązała z nim świetlaną przyszłość, więc klony zostały dostarczone do wszystkich placówek korporacji, a ich nazwa kodowa brzmiała MA-121 Hunter Alpha.
Przez wiele lat starano się udoskonalać łowców lub mieszać ich z innymi gatunkami. MA-124 Hunter Gamma powstał w Europie. Uznano go za porażkę i szybko zaniechano dalszych prac. Wyglądem przypominają przerośnięte żaby bez zębów i oczu. Były oparte na projektach Jamesa Marcusa. Zostały zaprojektowane do użytku w środowisku wodnym. Posiadały łuskowatą niebieską skórę. Gammy nie mają oczu, opierają się tylko na zmyśle zapachu i słuchu. Tak długo, jak ich ciała pozostawały mokre, mogły skakać, ślizgać się po terenie lub brodzić nawet po płytkich akwenach. Podczas ataku używały swoich mackowatych łap z małymi pazurami. Dzięki swoim ogromnym paszczom są w stanie połknąć ofiarę w całości. Kilka okazów zaobserwowano w szpitalu Raccoon, gdzie potajemnie przetrzymywano je w laboratorium oraz w stacji uzdatniania wody pod uniwersytetem. Umbrella nie była zbytnio zadowolona z nich, gdyż nie reagowały na polecenia i do przeżycia potrzebowały stałego dostępu do wody. W ich posiadanie wszedł w późniejszych latach Javier Hidalgo. Kolejnym etapem rozwoju miał być MA-125 Hunter R. Model Alpha według badaczy był nieco ograniczony w swoich zdolnościach, więc naukowcy dążyli do jego udoskonalenia. Ten wariant Huntera przypomina humanoidalnego krokodyla z bardziej wydłużonym pyskiem i łuskowatymi kolcami na całym grzbiecie. Hunter R został opracowany w laboratoriach pod miastem Raccoon. Początkowo służył do walki z tyrantem Model R. Do masowej produkcji nie doszło, ponieważ podczas epidemii wirusa w Nest huntery, które uciekły z kontrolowanych warunków, zostały zamrożone, by zapobiec dalszej ich ucieczce. Jednak kilka z tych stworzeń zaobserwowano na Uniwersytecie Raccoon. Ich mniejszymi odpowiednikami były huntery Mi, które zapewne wymagały krótszego czasu dojrzewania lub nie były poddawane działaniom hormonom wzrostu. Ich niewielki rozmiar ciała był wielkim atutem podczas przemieszczania potwora z punktu A do punktu B. Wszelkie wyniki rozwoju oraz badań nad tymi modelami łowców przepadły wraz ze zniszczeniem laboratorium. Europejski oddział Umbrelli za wszelką cenę starał się jeszcze bardziej zmodyfikować wersję Alfa. Stworzyli oni łowców beta, jednak przed przystąpieniem do masowej produkcji naukowcy korporacji potrzebowali więcej danych bojowych. Idealnym momentem do testów okazał się incydent w Raccoon City. Po przerzucie do Stanów podczas transportu ciężarówką do miasta około 20 osobników uciekło. Spora ich część opanowała szpital w Raccoon City oraz wymordowała pozostały przy życiu personel. Byli oni słabsi od pierwotnej wersji, lecz o wiele szybsi przez swój ulepszony układ nerwowy.
Niestety, na skutek modyfikacji działania wirusa byli mocno zdeformowani. Skóra była pokryta czerwonymi guzami oraz ograniczała im pole widzenia. Umbrella nigdy więcej nie zdecydowała się, aby kontynuować produkcję tego modelu. Albert Wesker wykorzystał łowców Alfa podczas pobytu na Rockford Island. Dzięki specjalnemu urządzeniu Hunter mógł tropić swoje cele oraz obserwować ofiarę przez okular za pomocą poszukiwaczy. Ci sami łowcy występowali też w jeszcze bardziej zabójczej formie. Sweeper wyróżniał się jasnofioletowym kolorem łusek oraz czerwonymi oczami, zaś ich pazury potrafiły zatruwać ofiary. Hunter Elite, jak sama nazwa wskazuje, miał być szczytem możliwości reprezentowanych przez te mutanty. Wydostały się na wolność podczas wydarzeń na statku Spencer Rain. Najbardziej zauważalną różnicą względem łowców Alfa jest prawa łapa, która nie posiada pazurów. Również były tworem europejskiej placówki korporacji, ale projektu nigdy nie kontynuowano. Najbardziej niestabilnymi łowcami byli Farfarello. Do ich powstania przyczyniła się grupa terrorystyczna zwana Veltro, która wykorzystała huntery podczas ataku terrorystycznego w Terra Grigia. Dla usprawnienia ich działania łączono mutanty z wirusem T-Abyss, przez co zyskiwały umiejętność kamuflażu, lecz potęgowało to w nich ogromne pokłady agresji. Były skutecznymi zabójcami, ale bezużytecznymi w kontrolowaniu, ponieważ kiedy nie podano im na czas leków uspokajających, wpadały w szał. W Marvel vs. Capcom 3 łowcy występują w przypadku zakończenia historii Hulka. Sam Hulk nazywa je żabimi stworzeniami. Hunterzy nie występują w Resident Evil 2, lecz w wersji na Nintendo 64 możemy dostrzec zwłoki jednego z nich w podziemnym laboratorium. Za ciekawostkę możemy uznać kleszcze, które występowały w Resident Evil 1 na konsolę Sega Saturn i stanowią odnogę projektu Hunter. Charakterystyczne w tym typie stwora są ręce podobne do sierpów, brązowa skóra i para czułek na głowie. Zastępują one wszystkich łowców w pierwszej części, a różnią się jedynie wyglądem. Statystyki, takie jak zadawanie obrażeń, pozostają bez zmian. Gdy w Resident Evil 3 wchodzimy Carlosem do szpitala, spotykamy tam łowców. Cutscenka pokazuje nam, jak jeden z nich swoimi pazurami tnie zombie. Zależnie od wersji gry możemy zobaczyć ocenzurowaną scenę lub tą, w której umarlak traci głowę.
Jak sami mogliście zauważyć, łowcy byli idealną bronią biologiczną, która jednak przyszła na świat w dość szokujących okolicznościach dla przeciętnego śmiertelnika. Za to, co wy sądzicie na ten temat? Może macie informacje, o których nie wspomnieliśmy w filmie. Dajcie w takim razie znać w komentarzach lub podzielcie się swoją opinią na temat łowców i nie tylko. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia, rezydenci, w kolejnych filmach na tym kanale.